Mnie na plecach.
Szyszkę rzucił, szyszkę rzucił. Spierdalaj.
Na prawo od drzwi.
Mhm, zrobimy tak, że ja tutaj w kącie już stanę, wychylę się na nich i oni będą... Stań tam. Będziesz się chował i... Idzie. Zwykły skaw chyba.
Ale oberwałeś od niego, nie?
Nie, zabiłem go.
Ktoś przebiegł z dwoma brońmi przed chwilą.
To są skawbosy i zwykłe skawy.
No to, no to trzech zdjąłem. Czwarty. Mike już ładowywuje.
Zamkłem drzwi.
Ktoś podchodzi.
I co? Zła broń?
Spoko. Nos.
Zabiłeś.
Dobre to jest, dobre Majki to jest. Jeszcze raz podchodzi ktoś jeszcze. Kończy mi się stamina, kurwa.
Wychylam. Wychylam.
Idzie z prawej.
Minus. A mocno ci ćpa tą bronią?
Nie, właśnie, że nie.
No i przez to, że to nie jest wcale na recoil zrobione, jeszcze mógłbyś piętnaście punktów recoila ściągnąć.
Właśnie, że nie, nie rzuca ją tak. Znaczy wiadomo, pierwszy strzał to ta A K leci w górę, ale potem jak już się ją ustabilizuje, to siedzi w miejscu. Ale ta broń to jest kosiarz, Michael.
O, o, o! Weź sobie wulkana.
O. Mówisz o hełmie?
Mhm. Ja idę się wyrzucić.
Ja też się wyrzucę i wezmę z niego pancerz. Gdzieś ty pobiegł tam na dół? Jest ciemno?
Mhm. No, tylko się nie wyrzucaj w tym samym miejscu co ja, nie?
No nie, cię nie widzę. Tu jesteś.
Wyłącz laser na broni, jak chcesz się wyrzucać. Ile ty tych kurwa broni żeś pobrał?
Jeszcze mam M K w plecaku, Asha.
Oh my.
Miałem, i miałem dwa A K.
To wygląda, jakbyś kurwa miał pistolet. Wiem, że masz A P B K z kolbą, nie? Ale to wygląda tak kurwa dziwnie.
O, to rozłożona kolba, nie?
Tam jest trup.
Rzucę szyszkę. Patrz tam do przodu.
To podciąg podciągamy ich tutaj, czy co robimy?
sześćdziesiąty drugi poziom tutaj leży. No ale jest pistoleciarz tylko. Chodź, chodź, chodź.
Jak się ciężko steruje.
Czy jestem ciekaw, jak ty byś kurwa miał, mając osiemdziesiąt kilo na plerach, jakbyś kurwa sprintem biegał.
Normalnie.
Co innego chodzić, a co innego sprintować.
Myślę tak, że wiesz, ciężej robić tak, o. I od razu ci siła powinna rosnąć.
Odbiegam.
Słyszałeś coś?
Słyszałem affirmative.
Gdzieś ty, gdzieś ty pobiegł.
Tu, tu. To ja szeliłem.
No wiesz, ja kurwa myszką napierdalam teraz, żeby się obracać w ogóle.
Jak Titanic, kurwa.
Ładnie. O.
Nawet jak się położysz, to w ogóle ci staminę pół spierdoli teraz. Idzie ktoś? Chodź.
To było jebnięte, Mike. Nie wiem, czy ktoś na Marku był. Zamknięte drzwi są.
A my nie byliśmy?
Nie, nie w tym radzie. Myśmy Marka od, od dużego test zaczęli. Dużego Marka.
Niech cię chuj strzeli.
To Mike tak pieronem zerki.
Zamknięty jest faktycznie.
Dobra, wychodzisz ty dzisiaj stamtąd?
No już nie mam staminy, idę. Idę. Ty tam chodzisz?
Tak. A tu wchodzę na rampę, na dużą, na dużą, na duży dworzec.
No weź tam przyfiluj, ja już nie mogę, ja nie mogę nawet biegać.
Dobra. A tu chodziłem po deskach? Tu są. Rajdersi to są tutaj. Jednego zdjąłem.
Żyjesz?
Czekaj chwilę, daj mi chwilę.
Ja nie mam staminy w ogóle.
Jednego zabiłem. Gdzie jest drugi, kurwa?
Filuj, filuj. Ja idę.
Dobra. Jesteśmy na plecach.
Szyszkę rzucił, szyszkę rzucił. Spierdalaj.
I mnie zabił. Jezu. Ty żyjesz?
Tak.
Ja pierdolę. Tak, ja idę, zaraz przyjdę.
To nie była moja wina.
Wiem, że nie twoje. Kurwa. Jebana mać.
Chciałbym poznać waszą opinię na temat rajdów bez muzyki. Miło by też było zobaczyć łapkę w górę, jeśli wam się podobało, łapkę w dół, jeśli nie. Pamiętajcie o takim przycisku jak subskrybuj. Trzymajcie się. Cześć.